Dzięki temu będziesz skutecznie wzrastał w wierze. Szczęść Boże, witam serdecznie i zapraszam na kolejną ucztę przed śniadaniem. Dzisiaj rozpoczynamy piękny miesiąc, październik, miesiąc różańcowy, miesiąc maryjny. Niech Matka Najświętsza, Matka Boża Różańcowa i wszyscy święci, których, których w tym miesiącu będziemy wspominać, niech Ci wypraszają potrzebne łaski, niech Ci wypraszają to, co jest Ci najbardziej potrzebne na drodze prowadzącej do zbawienia. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Boże, dziękuję Ci za dar modlitwy różańcowej, za modlitwę, która tak naprawdę jest modlitwą biblijną, za modlitwę, w której rozważamy Słowo Boże. Treści z Ewangelii według świętego Łukasza. Modląc się na różańcu, tak naprawdę medytujemy Słowo Boże. Niech to Słowo Boże wypływające z różańca umacnia moją wiarę, bo wiara rodzi się ze słuchania, a tym, co słyszymy, jest Słowo Boże. Panie Jezu, zawierzam Ci wszystkich dzisiaj tutaj obecnych. Oddaję Ci ich przez niepokalane serce Twojej i naszej Matki. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. A teraz zapraszam do wysłuchania dzisiejszej Ewangelii. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Gdy Jezus z uczniami szedł drogą, ktoś powiedział do Niego: Pójdę za Tobą, dokądkolwiek się udasz. Jezus mu odpowiedział: Lisy mają nory i ptaki powietrzne gniazda, lecz Syn Człowieczy nie ma miejsca, gdzieby głowę mógł oprzeć. Do innego rzekł: Pójdź za mną. Ten zaś odpowiedział: Panie, pozwól mi najpierw pójść i pogrzebać mojego ojca. Odparł mu: Zostaw umarłym grzebanie ich umarłych, a ty idź i głoś Królestwo Boże. Jeszcze inny rzekł: Panie, chcę pójść za Tobą, ale pozwól, pozwól mi najpierw pożegnać się z moimi w domu. Jezus mu odpowiedział: Ktokolwiek przykłada rękę do pługa, a wstecz się ogląda, nie nadaje się do Królestwa Bożego.
Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Gdy Jezus z uczniami szedł drogą, ktoś powiedział do Niego: pójdę za Tobą, dokądkolwiek się udasz. No właśnie, dobre chęci, piękne pragnienia. I co z tego? Jeżeli czasami pozostajemy tylko na tym etapie. Tak się mówi, jest takie powiedzenie, że piekło jest wy-, wyścielone, że piekło jest wyścielone naszymi dobrymi chęciami, bo my wiele możemy chcieć, ale co nam z tych chęci, jeżeli ich nie wprowadzamy w czyn? I mamy tutaj, ktoś mówi, pójdę za tobą, dokądkolwiek się udasz, a do innego pójdź za mną, ten odpowiedział, Panie, pozwól mi najpierw pójść i pogrzebać mojego ojca. E, jeszcze inny, Panie, chcę pójść z Tobą, ale pozwól mi najpierw pożegnać się z moimi w domu. Czyli coś jeszcze jest, jakaś jest jeszcze wymówka, coś muszę zrobić. I być może Ty masz wiele dobrych, pięknych, szlachetnych chęci. Może się będę modlił na różańcu codziennie w październiku, może będę chodziła na nabożeństwa różańcowe, ale jeszcze muszę to zrobić, jeszcze tutaj muszę na zakupy podjechać, jeszcze muszę tutaj telefon wykonać i już nie mam czasu na różaniec, nie mam czasu na Słowo Boże, nie mam czasu na modlitwę, nie mam czasu dla Pana Boga, bo jestem zapracowany, zajęty, zabiegany. Żeby nie było za późno. Moi drodzy, jakie to jest ważne, żeby wykorzystywać ten moment, który daje nam Pan Bóg. To jest kolejny październik w naszym życiu, ale dwa tysiące dwudziesty piąty, rok jubileuszowy. Takiego października już nigdy więcej nie będzie. Będzie, jak Pan Bóg da, październik dwa tysiące dwudziesty szósty, dwudziesty siódmy, dwudziesty ósmy i tak dalej, ale dwa tysiące dwudziesty piąty już nigdy nie będzie. Dlatego patrz na Twoje życie, na każdy dzień, jako na niepowtarzalną, i to jest słowo ważne, niepowtarzalną okazję do tego, aby wzrastać w wierze. I co jest drogą do sukcesu? Właśnie też to, czego się uczymy tutaj na uczcie przed śniadaniem, czyli droga małych kroków. Tygodniowe postanowienie. Tylko ten tydzień. Nie myślimy o całym roku, tylko ten tydzień. Bo jeżeli dasz radę dzisiaj, jutro, pojutrze, przez kolejnych kilka dni w tym tygodniu, to naprawdę będzie sukces. To będzie złoty medal. I to będzie wprowadzanie w słowa w życie, w czyn. Jakie to jest ważne. Ktokolwiek przykłada rękę do pługa, a wstecz się ogląda, nie nadaje się do Królestwa Bożego.
Pług, wyobrażamy sobie, trzymamy tutaj pług, ale tak jak kiedyś podpięty na przykład do konia. Jeżeli koń idzie swoim tempem, ja muszę się do niego dostosować, a jak się będę oglądał, to on może iść dalej, a ten pług może mi się wyrwać z dłoni. Albo koń się może gdzieś spłoszyć i nie będę miał takiej kontroli, bo nie będę się patrzył na to, co jest przede mną. I ktoś ciekawie powiedział, niedawno coś takiego usłyszałem, że Pan Bóg dał nam oczy z przodu głowy, a nie z tyłu, żebyśmy już się nie oglądali za siebie, żebyśmy nie patrzyli i nie rozdrapywali przeszłości, co to było, jak to było, nie mogę żyć. Cały czas to do mnie wraca, moje błędy. Zostaw to. Zostaw to, tylko patrz tu i do przodu. Patrz w stronę celu ostatecznego, jakim jest zbawienie. Czyli trzeba patrzeć tutaj i do przodu. Oczywiście uczymy się na błędach, ale nie w takim sensie, że żyjemy przeszłością, że żyjemy naszymi porażkami i popadamy w rozpacz. Nie. Oczy masz z przodu, patrz tu i patrz do przodu. Przeszłość zostaje, zostawiamy Bożemu miłosierdziu, bo ktokolwiek przykłada rękę do pługa, a wstecz się ogląda, nie nadaje się do Królestwa Bożego. Trzeba iść do przodu, a tamto zostawić Panu Bogu, pełnemu miłosierdzia. I niech Twoją odpowiedzią na to dzisiejsze słowo będzie komentarz: Panie, chcę być Ci wierny. Panie, chcę być Ci wierny. Zapraszam, moi drodzy, w tym nowym miesiącu na nabożeństwa różańcowe, do Waszych parafii, do różnych kaplic. Módlcie się w rodzinach na różańcu, sięgajcie indywidualnie po różaniec. Niech naprawdę ten miesiąc będzie różańcowy. Dlatego też zapraszam do zegara modlitwy. Na stronie team totus tuus kropka com, tutaj będzie podpięty ten komentarz. Tam wchodzicie, szukacie sobie, tam jest taka zakładka menu i zegar modlitwy. Wchodzicie na ten zegar, wybieracie godzinę, klikacie, tam się wypełnia. pięć minut dziesiątek różańca, proszę Cię, żebyś w tym y, czasie odmówił wybranej godziny. Ty się modlisz pięć minut, a za Ciebie już prawie trzy tysiące osób modli się dwadzieścia trzy godziny pięćdziesiąt pięć minut. Jesteś cały czas pod płaszczem Bożej łaski modlitwy, pod płaszczem maryjnym. Zobacz, jaka to łaska. Moi drodzy, zaproście do zegara modlitwy innych. Wyślijcie im to może właśnie z tej strony internetowej. Zachęćcie. To jest wielki dar. To już się nigdy nie powtórzy więcej. Ta łaska, którą Pan Bóg daje Ci na ten miesiąc. I módlmy się o pokój, o pokój na świecie, o pokój między narodami. Do tego wzywała Maryja, do tego wzywa papież Leon czternasty. Moi drodzy, różaniec i Słowo Boże. Zapraszam każdego dnia.
Tutaj za chwilkę pojawi się wieczornik, wczoraj także dwunasty rozdział Księgi Wyjścia, Pascha i to, co się odnosi do mszy świętej. Dzięki temu jeszcze lepiej zrozumiesz tajemnicę mszy świętej. Zapraszam jutro na, dzisiaj na wieczornik, jutro na ucztę przed śniadaniem, a na cały dzień. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Idźcie w pokoju Chrystusa. Bogu niech będą dzięki. Szczęść Boże i do zobaczenia.